No. Mordeczki, siedzę na jakimś tandetnym krześle, bo jeszcze nie przyszedł mi leżak. Leżak bananowego życia. Nic dziwnego, bo wychodzi drop tych leżaczków równo z publikacją tego filmu. Więc wpadajcie na Bananaware i kupujcie leżaczki. Drop limitowany czasowo. No, to lećmy, nie? Siema mordeczki, witam was bardzo serdecznie w ten piękny dzień, w Dzień Dziecka. Dzisiaj specjalny odcinek i pierwszy raz na moim kanale odcinek pojawia się właściwie w poniedziałek, dlatego że nie puściliśmy go w sobotę, specjalnie dlatego, żebyśmy zrobili właśnie taki specjal na Dzień Dzieciaka. Jezus Maria, pamiętam jak mnie Dzień Dzieciaka chyba najbardziej cieszył ze wszystkich świąt. No, w każdym razie ze wszystkich świąt związanymi z dzieciakami właśnie najbardziej cieszył mnie Dzień Dziecka, więc zrobimy tutaj specjal. Zaraz jedziemy na stare osiedle, na którym poprzednio mieszkałem, jako że wiem, że mam tam powiedzmy rzeszę fanów w wieku, który właśnie targetujemy w tym odcinku, czyli w okolicy tam dwunastu do piętnastu lat. Jedziemy i czeka tam na nas ośmioro czy dziesięcioro dzieciaków. Pakujemy ich do sportowych samochodów, przewieziemy, sprawdzimy ich reakcję na przyspieszenie, damy im troszeczkę fanu, bo zawsze się mega cieszyli, jak widzieli te samochody, jak wjeżdżałem na osiedle. Później, żeby była wyżerka i żeby głodne nam dzieci nie biegały, to jedziemy do McDonalda i naprawdę zamówienie podejrzewam, że będzie robiło wrażenie, jak dziesięciu dwunastolatków dostanie no limit na karcie do Maka. Później lecimy, moi mili państwo, do sklepu zabawkowego, gdzie dzieciaki będą mogły wybrać nerfy. Zobaczymy, ile tego wezmą. Podejrzewam, że to nie będzie tania zabawa, ale później ich wszystkich bierzemy tutaj i tutaj zrobią sobie wojnę na nerfy razem ze mną. Podejrzewam, że ja będę na nie wszystkie, więc mocno dostanę po gębie strzałkami i kulkami. A my bez zbędnego przeciągania zostawcie łapę na tym kanale. Jeżeli też pamiętacie, bardzo dobrze wspominacie Dni Dziecka, zostawcie suba, a my lecimy z tym materiałem. Piąteczka! No, a pojedziemy R S trójką po dzieciaki A cztery pięć, czyli standardowy zestawik. Myślę, że będzie im się podobać, zwłaszcza że te samochody najczęściej właśnie oglądali na osiedlu. Dobra, lećmy. Podjeżdżamy już na miejsce. Zasadniczo to troszeczkę mam taki niepokój i stresu związanego z tym, że ja tak naprawdę nie wiem, jak te dzieciaki zareagują. Ja wiem, jak one biegały i jak się cieszą z tych samochodów, ale może je zestresować kamera i żeby nie było jakiejś stypy tutaj na tym filmie, jeszcze tego zaczęło właśnie padać. No, także zobaczymy, już praktycznie jesteśmy na miejscu, także zobaczymy, lecimy. Siema, tu na osiedle, dobra? Tu.
Właśnie dzięki takim działaniom marketingowym możemy realizować takie odcinki jak Wymarzony Dzień Dziecka dla moich widzów, czy ewentualnie wózek dla Bruna i tak dalej, i tak dalej. Dlatego pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić najtańsze ubezpieczenie O C, które dla was i tak jest obowiązkowe, bo O C niestety jest, niestety albo stety, jest obowiązkowe, to wpadajcie do linku w opisie. Kupcie ubezpieczenie O C z Mubi, bo nie dość, że kupicie najtańsze ubezpieczenie, bo działa to jak porównywarka, na samym dole najdroższe, u góry najtańsze, to jeszcze do tego wszystkiego od tej najtańszej kwoty odejmijcie sobie sto pięćdziesiąt złotych. Dlatego, że dla moich widzów sto pięćdziesiąt złotych wraca na konto w postaci takiego cashbacku. Nawet jeżeli twoje ubezpieczenie O C nie kończy się już teraz, mój drogi widzu, to i tak skorzystaj z linku, bo będzie on dla ciebie zamrożony do końca roku. Także najtańsze ubezpieczenie, wpadajcie w link, sto pięćdziesiąt złotych cashbacku dla moich widzów. No i lecimy dalej. Siema! O, jaką masz fajną bluzę. Cześć, cześć dziewczyny. Jezu, jak dobrze są też dziewczyny. Cześć, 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 przepraszam. Cześć, siema, siema. Ale was jest dużo, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ogólnie plan na dzisiaj, nie będę wam zdradzał wszystkiego, zajmie nam z, no myślę, że ze trzy cztery godzinki, także elegancko, nie za długo. Żebyście nie byli głodni, to później przejedziemy na jakieś żarełko, a najpierw przejedziemy na skawinę, żebyśmy mogli trochę pośmigać autami. W środku są... Właśnie, wsi-, wsiądźcie sobie do aut, żebyście nie mokli. Nie odjedźcie. Daj nami. I naciśnij prawy pedał.
Tu?
Prawy, tylko delikatnie.
Siema. Wbijajcie na sklep. Ale to jest takie.
Dobra, no to lecimy, jedno auto R S trzy, już pełne dzieciaków. Dobrze tutaj z tyłu w R S trzy?
Tak.
<laughs> Drugie auto pełne małolatów. Co tam? Dobrze jest z tyłu?
No.
Ale z przodu chyba lepiej, nie?
No ja tu mogę iść spać.
<laughs> Z przodu to jak prezes, nie? No. Dobra, lecimy na strefę przemysłową, bo tam będziemy mogli sprawdzić reakcję dzieciaków na przyspieszenie. Kameraman do drugiego samochodu, nie ma dla ciebie miejsca, przykro mi.
Cześć. Ale super. Ale to strzela.
Z tyłu, pod tyłkiem chyba czuć, nie? Jak strzela.
No.
Musicie zrobić porównanie A cztery pięć z R S trzy. Kto jechał z R S trzy R N K do góry?
A tylko ty.
Dziewczyny. A w Mercedesie wy chłopacy jechaliście? Co lepsze, Mercedes czy Audi?
Nie wiem, nie jechałem R S trzy.
Słuszna uwaga. A wy dziewczyny jak w ogóle w szybkim aucie? Odnajdujecie się, czy się nie podoba?
Pierwszy raz. E, pierwszy raz, ale fajnie było.
Jest super. No.
Czyli jest dobrze.
No to weźmy dziewczyny na początek, bo dziewczyny mają pierwszeństwo do R S trzy. No i przejedźmy się tutaj R S trzy tak naprawdę z większą prędkością.
R S trzy wizu- wizualnie R S trzy.
Wizualnie R S trzy, ale w, tak jakby prędkością ma cztery pięć.
Ja wolę A M G, nawet z wyglądu, z prędkości, ze wszystkiego. Proszę, czuję się jak kole- na kolejce górskiej.
No to teraz to wystartuje tak jak powinno.
To sobie kupię takie auto i będę sobie jeździć.
No to dobrze.
Boże, jak fajnie. Boże, jaka będzie mnie to... Audi było lepsze niż Audi.
Jezu, tak szybko!
Jak one krzyczą w ogóle! Ty tu wjechał ktoś. I zaraz wracam po was, chłopacy, dobra? Robię rundkę tutaj z chłopakami. trzy, dwa, jeden. Już myślałem, że ty oczy zamykasz, żeby nie widzieć. <laughs> Chłopacy to są zawodowcy, gościu, oni są niewzruszeni. <laughs> Co jest szybsze, bo wyjechaliście obydwa.
Nie no, R S trzy, R S trzy.
R S trzy.
A co lepiej wygląda?
R S trzy.
R S trzy.
A M G.
Też R S trzy? To po co ja w ogóle tego Mercedesa trzymam? <laughs> No i co szybsze?
Audi.
<laughs> A co lepiej wygląda?
Audi.
<laughs>
Bananowe życie! Znaczy no mi bardziej się podoba Merol w środku.
Merol. W środku Merol jest fajniejszy.
Bo ma takie, tu ma takie metaliki i w ogóle.
Ale to jest szybsze i
Ale wizualnie od zewnątrz to R trzy.
ładniejsze.
To co, która do przodu?
Ja nie chcę, żartowałam!
Dawaj! Klaudia się zdecydowała, jednak pójdzie do przodu. Przełamała się, bardzo się bała, ale stwierdziła, że jak jest kamera, to idzie.
O!
Dobra, przyciście. <laughs> Wciska w fotel?
Tak. Bananowe życie!
Wszyscy tutaj wiodą dzisiaj bananowe życie. Tata to jest gość, tata stawia. Nie no, głodni jesteście zasadniczo, nie?
Tak. Ja?
Tak?
Tak.
A...
Ja? Do McDonalda jedź.
No. Brzmi, jakbyście byli bardzo głodni, czyli zasadniczo musimy jechać do McDonalda, tak?
Tak.
Głośniej, tak? Jak chcą, to potrafią. Trzy, dwa, jeden, dzida. Właśnie mi przyszedł numer, który przerobiliśmy z Hot szesnaście do mojej płyty. Więcej informacji wam podam oczywiście w jakimś czasie, ale chłopacy, którzy ze mną teraz siedzą w A cztery pięć, będą pierwszymi chłopakami, którzy usłyszą to w ogóle na świecie, bo właśnie przyszła, przyszedł mi po masterze ten numer i właśnie będziemy go odpalać. Zobaczymy, jak się podoba publiczności. Ta też będzie na płycie i też jeszcze nikt jej nie słyszał. Co, już wiecie, co bierzecie w Maku?
Tak!
Chłopacy w A czterdzieści pięć mogli przedpremierowo usłyszeć pierwszy numer, który nagraliśmy na płytę. Było dobrze?
No nie!
Dobry numer?
Dobry. Mega był.
No to mogło ci nie dawać!
Dobry numer, bo buja. Właśnie go dostałem na maila, to niedługo będzie płyta, to będziecie wszystko wiedzieć w jakimś tam czasie. W każdym razie będzie płyta, bo obiecałem wam to, jak ja powiedziałem, że jak będzie pięćdziesiąt tysięcy łapek, to robię płytę, to tak robię. Więc chłopacy w A cztery pięć zdążyli to wszystko przesłuchać teraz. A teraz czas zebrać od nich wszystkich zamówienie. No i myślę, że to będzie ciekawie wyglądać jak w McDrive'ie. Sumujemy to wszystko, więc lecimy po imionach, wszystko po kolei. Ogólnie możecie zamawiać tyle, ile dacie radę zjeść, tyle, ile zjecie i co chcecie, i jaką ilość chcecie, nie ma żadnego limitu, no nie?
W końcu.
Wejść dwadzieścia nuggetsów.
Nie, dobra, biorę czterdzieści nuggetsów, bo się założyliśmy.
Ja nigdy jeszcze nie zjadłem czterdziestu, no ale dobra.
Ja nie zjem, ale...
czterdzieści.
E, ja mówię, że nie zjem.
Nie zje. I, i ci daję dwie
A o, ja
Ja też wiem, że nie zjem.
dychy, tak? No czterdzieści? Ja... pięć kurczak burgerów, dobra. To jest, to jest w miarę realne.
I k- dużą kolę. I dużą kolę.
Kurczak burgerów.
A moje jest nierealne? Ja wam pokażę, zobaczycie.
Nie. Podejrzewam, że troszeczkę tutaj zablokujemy kolejeczkę w McDrive'ie, ale no cóż, musimy to wszystko panu przeczytać. No mamy tego troszkę. Po imieniu, mam nadzieję, że mi to wszystko jakoś tam rozpiszą.
No to jakby pan do środka poszedł, to wtedy by było bardziej to realne.
Nie dało się zamówić na jeden rachunek, żeby mi wszystko rozdzielili, więc mamy kilkanaście rachunków. W sumie to sobie zaraz to zsumuję, bo sam jestem ciekaw. Chyba jeszcze tyle nigdy w McDonaldzie nie wydałem. <laughs> Ta jest. <laughs> Jest dobrze. Mam y, piętnaście kilo żarcia. Ale oczywiście nie podpisane, więc będzie lipa. Masz swoje czterdzieści nuggetsów.
Ej, ale patrz, jest jakoś dużo tego, co nie? To, to jest w miarę wykonalne. No dobra, to nie jest wykonalne w ogóle.
No to jest dwadzieścia, nie czterdzieści.
No nie wygląda tak. No wiem.
Dobra, dam radę, cicho bądź, ja dam radę. Yy, jest źle.
To ile ci jeszcze z czterdziestu zostało?
Ehm, trzydzieści.
Mi zostały dwa kurczak burgery i doliczyłem sobie cheeseburgera.
Zrobiliśmy tak. Dzielimy się po dyszce, albo jakoś ktoś wygrywa.
To było genialne.
Następny przystanek z dzieciakami to największy sklep zabawkowy w Krakowie, więc jedziemy na miejscu, opowiem im, jakie są zasady dotyczące wyboru tych nerfów i tak dalej, i tak dalej. No a teraz pada i pogoda nam się nie udała, więc lećmy.
Mu mówiłem, żeby to wziął.
Ja to wziąłem.
Wiesz, jak to wali?
To wygląda groźnie. Miniganior musi być.
Bananowe życie, tata wstawia.
Idzie armia dzieciaków, armia dzieciaków z groźnymi pistoletami. Elegancko to wygląda. Teraz zawalimy cały bagażnik w R S trzy albo A cztery pięć. Tym, co kupiliśmy. Mamy już awaryjnie pięć pomarańczowych rzucających się w oczy koszulek, żeby podzielić młodych na zespoły.
No, pakujcie się wszyscy.
Nie zjeżdżają wszyscy.
No. Jezus Maria. Sąsiedzi nam nie dadzą żyć. <laughs> Nie dadzą nam bananowego życia zaraz.
Dadzą nam policyjne życie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Au, mam całą dzieciarnię. Lecimy.
Co?
Boi się ktoś psów?
Nie.
Dadzą nam policyjne życie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No.
Prestiż. Ojej!
Tyle ludzi przyszło. Tyle ludzi przyszło, nie?
Wow, ale mnie coś trzasnął.
Kurde, mamy problem. Dobrze.
Jak to ładnie wygląda.
Ładujemy wszystkie nerfy, ładujemy wszystkie baterie, żeby mogli zacząć się strzelać. Dokręcamy ostatnie. Później rozstawiamy pojemniki z amunicją. Wybieramy drużyny. No i Call of Duty. <laughs> Patrzcie, to kupiłem dzieciaki bazukę. Nie wiedziałem, że bazuka jest taka O P, patrzcie. Jo. Możecie się przedzierać do bazy wroga i tak dalej, i tak dalej, więc możecie latać po całej, powiedzmy, mapie, jak wam się podoba. Dzielimy się na dwa zespoły, zaraz was rozdzielę. Dobra, obie drużyny wybierają kapitana.
Raz, dwa, trzy.
Wygrywa Alex, jego drużyna wybiera pierwsza pistolet.
Okej.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
To jest skara.
Dobrze.
Dałem prosto w szyję i ucho. Wow.
Nie ma takiej opcji, żeby mnie... Żeby...
Chłopie, nie wiesz, z kim masz do czynienia. Aaaa! Poległem o lampę. O. Oni jeszcze nie wiedzą, ale teraz jak naładują wszystkie nerfy, to ja stanę pod ścianą i każdy z nich wyładuje we mnie pełen magazynek z jednego nerfa. Oczywiście wszyscy naraz, więc to będzie fajny deszcz nerfów. Zobaczymy, czy poczuję to na pleckach.
Dwa, jeden!
Ała! O! Jak dwa naraz trafiają, to jest grubo na maksa. No, także dałem w siebie wystrzelać. Ja się z wami żegnam. Zostawcie lajka pod tym filmem, zostawcie suba. Podobało wam się? No. Także myślę, że dzieciakom się podobało taki specjal na Dzień Dziecka. Pamiętajcie o leżakach, cały czas we mnie strzelają. No i co macie do powiedzenia? No, także piąteczka.